No i nadszedł po siedmiu miesiącach, siedmiu? Mniej więcej, nie? W siedmiu miesiącach nadszedł ten czas, czyli dokładnie nakreślę temat.
Ja nie wiem, Wojtek, trudne pytania zadajesz.
Była w styczniu aukcja dla, na pomoc Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i nadszedł właśnie czas y, zasiadki, która właśnie doty, dotyczy tej aukcji. Y, y, tak, czyli y, jedna osoba, w skrócie powiem, jedna osoba wygrała aukcję.
Realizacji naszych zobowiązań.
Aukcja dotyczyła kilkudniowej zasiadki ze mną i z Adamem. Wspólnie osoba, która wygrała tę aukcję, będzie mogła uczestniczyć w zasiadce tutaj na Gryżycach z nami.
No ja powiem Ci, Wojtek, że i Wam wszystkim, że nie wiem, czego się spodziewać. Nie znamy tej osoby. Ty rozmawiałeś, ja jeszcze z tą osobą nie rozmawiałem nawet telefonicznie.
Ta osoba jeszcze nie dojechała. Czekamy.
No właśnie, czekamy. Wojtek już z nią rozmawiał telefonicznie, ja jeszcze nawet nie rozmawiałem telefonicznie. Nie wiem, nie wiem czego się spodziewać. Jak, jak przed chwilą jeszcze rozmawialiśmy między sobą, to powiem, pierwszy raz <laughs> czuję, czuję się tak jak trochę taki celebryta, tak? Tak trochę żartem tutaj sobie, pod, pod kątem żartów żeśmy sobie rozmawiali. No ale tak naprawdę no nie wiem, czego się spodziewać, czego ta osoba oczekuje od, od nas na tej zasiadce. Mam nadzieję, że sprostamy i spełnimy jej wszystkie oczekiwania. Nam będzie bardzo miło ją spotkać i cieszymy się, że nasza, nasza obecność tutaj może też pomóc właśnie Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Także tak.
No i dokładnie, no i myślimy, że no, no coś z tego fajnego wyjdzie, nie? Że, że kolega, kolega, w sensie kolega, no jeszcze nie kolega, ale przyszły kolega, który wygrał tą aukcję, że będzie zadowolony.
Dokładnie.
My zrobimy z, od siebie wszystko, co, co tak i co od nas dana osoba będzie oczekiwać, także jesteśmy otwarci na...
Co będziemy potrafili. Powiem ci tak, ja wszystkiego nie zrobię. <laughs> Są pewne granice.
<laughs> Nie, no tam, no, a nie było takiej małej gwiazdki na dole?
<laughs>
<laughs>
No kurde, powiem ci właśnie nie.
Nie. Jak to ten, jak to Madzia powiedziała, że y, lodziary nie mamy, ale mamy koskarkę do lodu. <laughs>
Nie, to, to ja powiedziałem, bo Magda powiedziała, że mamy lodziara, to jest kostkarka do lodu.
Tak.
Ja mówię, Magda, jeżeli myślisz o tym samym co ja, to jesteś straszna zbreźniara, także.
No. No, także no jak widzicie, no kątem wstępu pogodę mamy e, niesprzyjającą bardzo, jest mega gorąco.
Tak.
Mamy tutaj w cieniu pod wiatą, mamy trzydzieści pięć stopni w cieniu. Ryby podejrzewam, boję się troszeczkę, że może to nie przełożyć się na, na zasiadkę rybną, może bardziej zasiadkę rozmowną jakąś tam, ale nie rybną.
Ja całe szczęście ten termin nie my wybieraliśmy, tylko kolega sobie wybierał ten termin, także tutaj nie jest to też od nas zależne.
<laughs>
Nie było.
Znaczy było wiadomo, że w sierpniu, nie?
Tak, wiedzieliśmy, że w sierpniu.
Było, że, że trzeba to zrobić w okresie takim urlopowym, no ale nie sądziliśmy, że początek sierpnia, że będzie taki upał.
Mhm. Aż takie upały będą.
No zobaczymy.
Mhm.
Ja powiem tylko, że y, przygotowałem trzy miejscówki.
Gdzieś tam od jakichś pięciu dni co drugi dzień podsypałem troszeczkę kuleczek, ale to może o tym później, nie na wstępie. Będziemy wędkować na... Każdy z nas będzie wędkował na dwie wędki. Ja będę miał dwie wędki, Adam będzie miał dwie wędki, kolega, który dojedzie za pół godziny, będzie miał też dwie wędki. Ustalimy między sobą, kto... Znaczy pierwszeństwo damy tutaj koledze, gdzie chce wędkować, jak chce wędkować.
Oczywiście.
Jeszcze nic nie wiemy, wszystko przed nami. I co? Zaczynamy, nie?
Mam nadzieję, że podpowiemy mu, że wybierze te najlepsze miejsca, żeby to on tutaj te największe ryby połowił.
No dokładnie, tak. My tu jesteśmy tylko takim...
Tak, tłem, tłem do, do całego tego.
<laughs> Tak.
E...
Też nie wiemy, czy kolega będzie chciał, bo my sobie tu nagrywamy, nie wiemy, czy kolega będzie chciał coś powiedzieć do mikrofonu, czy będzie chciał wystąpić dla was, czy...
Nie wiemy tego.
My tak bardziej informacyjnie tutaj mówimy, że robimy tak, jak było to założone.
Mhm. Tak żeśmy się, tak żeśmy się zobowiązali, tak też wykonujemy to nasze, nasze zobowiązanie.
Tak. Tak.
E, będzie zrealizowane, właśnie ta zasiadka się teraz odbywa. Ale tak powiem Ci, że przy takich temperaturach, nie wiem, czy Ty też pomyślałem, ja osobiście sobie pomyślałem, że idealnym przy takiej pogodzie, wiesz, gdzie byłoby usiąść?
Gdzie?
Na Elbie. Za tymi wielkimi amurami.
No. Mhm.
Teraz lipiec, sierpień, przełom lipca, sierpnia, gdzie taka temperatura, powiem Wam, że to byłaby zasiadka strzał w dziesiątkę.
Mhm. Tak. Tak.
No niestety, już w tym roku nie zdążymy.
Wysokość, wysokość wody też y, niska, nie?
Tak, tak, no, no tak, tak, wiesz, powiem ci, już od tygodnia czasu tak ten, te, te upały tak dają mi, mówię, kurde, aby tak człowiek pojechał, ale no niestety zawodowe obowiązki e, no nie pozwalają na wszystko, także
No. Ale jedno jest pewne, że sobie tu posiedzimy kilka dni, że sobie odpoczniemy, że sobie na pewno porozmawiamy, wypijemy zimnego drineczka w te upały i mam nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni.
spróbujemy coś złowić. Na bank. Kostkarkę do lodów mamy. <laughs>
A jeżeli jeszcze uda nam się złowić rybę, o której myślę, że powinniśmy ją złowić, <laughs> no to w ogóle już będzie Ameryka.
No to by ty, no to, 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 to. E, no to powiem ci, <laughs> no dobra.
<laughs> No, zobaczymy.
<laughs> Chciałbyś za dużo szczęścia tutaj, mi się wydaje. No, bądźmy dobrej myśli.
Miło, cześć.
Jak jeszcze raz?
Marcin.
Marcin.
Marcin. Cześć, Starze.
Yy, siema Wojtek.
Cześć, Marcin.
<laughs> Podjechałeś tak cichaczem, że nawet nie słyszeliśmy, jak podjechałeś.
Ale tu pięknie u was. Tak, pocichutko.
I ty nie musieliśmy mówić gdzie.
A my tu siedzimy sobie, drineczka sączymy.
Nie no, wczoraj rozmawialiśmy przez telefon za...
Powiem ci tak, jakbyś się jeszcze spóźnił, to jeszcze ze dwa drinki dalej nie byłoby z kim gadać, nie?
Przepraszam spóźnię ogólnie, ale ogólnie, kurde...
<laughs>
Z powietrza mi koło schodziło, musiałem wjechać jeszcze na ten, no, zapompować, bo kurczę, jakaś mała przygoda po drodze.
Nie wiem, czy się śmiać, czy płakać.
Zobaczysz, pogadamy w niedzielę.
To się wy... Miejscówka super, tak.
Wiosłujący był?
Zapamiętaj wędkę. Pierwsza z lewej.
Pierwsza z lewej. No i pięknie. Jest pierwsze branie. Uff.
A życia wacik nie daje nam tchu. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba.
No i mamy pierwszą rybkę z zasiadki.
Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
dwadzieścia minut po wywózce, pojedyncza, tonąca skorupiaki. Miejscówka zanęcona samymi kulkami. No i taki śliczny karpik pojawił się na macie. Super. Zasiadkę rozpoczynamy od rybki. To dobrze wróży na noc.
Jestem ciekawy, kto po nocy teraz to wywiezie.
My.
<laughs> A kto nie, jak my?
Damy radę.
My.
Damy radę. Piękna rybka.
Czyli co, zaraz to pijemy.
Tak. Powyżej pięciu jest. To, to obowiązek. <laughs> Obowiązek. Super.
Wracają.
Mamy. Skusił się też na pojedynczą tonącą z serii skorupiaki. Pięknie zapięty w dolną wargę. Nie do wypięcia. Ciężarek ładnie się wypiął. Nie, to nie ciężarek, to. A tam to tamten ciężarek był wciągnięty. Tu ciężarek został.
Wszystko jest dobrze, na razie wszystko idzie zgodnie z planem.
Tak. Zgodnie z planem.
Tylko nie te, nie te, kilo, nie te kilogramy, co nie?
Rozkręcamy się.
Nie te kilogramy.
No dalej.
Tutaj e, ja obstawiałem, Wojtek, że tak zanęcisz, że tu koledzy będą brały same takie piętnastki, szesnastki, a nie takie cztery do sześć, co nie?
Tak.
Weź tutaj się
No,
Miejscówka by to podała
tak...
no poczekaj, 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 poczekaj.
wzorowo.
Poczekaj, wejdą większe, tak?
No, no wolniej, wolniej, no zaraz będą, zaraz będą.
No.
Umówione są na, na drugą w nocy, no.
Tak. Musi być rozruch, nie?
Aha.
Najpierw trzeba sprawdzić, jak klient sobie poradzi z takimi mniejszymi, dopiero później mogą być większe, nie?
Dopiero, aha, dobra, no, nie no, to już wszystko teraz zrozumiałe jest, nie? Czy ja wezmę ten, telefon, jakieś zdjęcie.
Takie ogólnie. Waga jest nieważna. Ważna jest rybka. Kontakt z rybą super. Mamy już dwa brania. Ważne, że sto procent skuteczności ogólnie, nie? I skorupiaki generalnie rządzą na tej wodzie, to się potwierdza. Piękna rybka, zdrowa. Naprawdę. Ale kolory ma piękne, nie? Takie kurcze.
Tu mam o nas, a głowa ma bredzi.
No ile masz? pięć metrów obok? pięć metrów gdzieś tak, nie?
No, teoretycznie tak, ale wiesz, ja nie wiem, jak Wojtek mnie wywiózł za tą miejscówkę, powiedział, że tu nęcił, co nie? <laughs> Tobie mógł powiedzieć dobrze, a mi tam, wiesz.
Ja mówię, Marcin, Wojtek mówi Marcin początkujący, to Adama trochę w błąd prowadzę, to nie było nęcone, to <laughs> nie kładzie zestaw.
No. No jak? Przecież mógł powiedzieć, że a nie, Kubiak nie może na tej wodzie ryby złowić.
Świetna prezentacja. Dziękuję za walkę. Po mamę albo tatę. Po kolei, na babcię przyjdzie czas.
Ale nie wiem, wydawało mi się, że to mój zestaw zahaczyło, a nie.
Super. Dziękuję. Nie wiem, czy miała pięć kilo, ale warto by było to opić chyba moim zdaniem.
Jeszcze mam.
<laughs> Zgodnie z tradycją.
Jeszcze mam.
<laughs> Super, dzięki panowie. O.
Gratulacje. Żółwik.
Gratulacje.
Dzięki, super.
Że zrobiłem przypon na Magdalenę. Eee, na, wszystko, na, na wszystko trzeba ten, nie? Mieć szansę naprawdę. Eee,
Wiem jak w ten sposób, tak?
zwykła pętla, nie? Zwykły. Weźmiesz sobie to, jak będzie ci łatwiej, to jak sobie troszeczkę wystaje, żeby ci łatwiej było złapać, nie? Tak. Naciągam go.
W ten sposób.
Koniec, nie trzeba żadnej tej pary, nie trzeba nic. Jest sztywniutki. No wiadomo, że tutaj obcinam ten, ten, nie? Zostawiam tam sobie. Ale jest prosty jak struna, nie?
No kurczę, nie? W szoku jestem.
No, dlatego, dlatego to jest dla mnie fluorokarbon numer jeden, nie?
Maciej w dzień.
Tak. Zmiana techniki.
No.
Zmiana na dwie tonące. Jest troszeczkę lepszy wynik. Skorupiaki dwa razy dwadzieścia milimetrów.
No, ale powiem ci, że najważniejsze jest to, że yy, na Marcina zestaw, nie? Mój dwa metry z boku leży.
Tak.
Widać coś, jakiś błąd przy przyponie zrobiłem. Że na...
Czują, że przyjechałem tutaj w gości, dlatego <laughs> dla moje zestawy <laughs> biorą. <laughs> Amerykę. Pięknie. Dziękuję.
Dzięki. A temu nawet piątki nie przybijemy, co nie?
Super. Nie?
Sobie ponagrywa troszeczkę.
Tak. Wojtek na razie czeka na swoje pierwsze branie, nie?
<laughs> No.
Kurwa.
<laughs> Skup przygotował
To,
To ja, ale ja mu przybiję, kurwa.
miejscówkę nam perfekcyjnie.
Jemu, tobie nie. <laughs>
Dziękujemy za przygotowanie miejscówki.
to jest ten, co to, to, tą czarną robotę zrobił, co nie?
Tak, tak.
No.
Najważniejsze chyba.
<laughs>
A co myślałem, będzie to sens, żeby to zmienić na przykład na ten dwa orzeszki?
Nie odpowiem ci na to pytanie.
Ja bym chętnie spróbował dwa orzeszki.
No to już jest, wiesz, to jest decyzja każdego według mnie wędkarza i karpiarza indywidualna, bo trzeba sobie zdawać sprawę teraz tak o.
Tam.
To jest dylemat, nad którym można pewnie napisać książkę i w ogóle. Masz miejscówkę, która daje ci brania na kulki tonące, pojedynczą dwudziestkę, złowiłeś karpie, tak?
Tak?
Cztery czy pięć sztuk mniejszych.
Tak.
Teraz założyłeś dwie dwudziestki, dalej tonące, kolejne branie. U mnie z tego samego miejsca też było branie, czyli w sumie mamy sześć bądź siedem ryb z tego miejsca, na kulki tonące.
Z tego miejsca.
I teraz, czy podejmować jakiekolwiek ryzyko zmiany przynęty na właśnie na orzecha tygrysiego, łudząc się tym, że złowimy większą rybę, czy, czy nie? Sypane było samą kulką. I to są takie dylematy karpiarza, znaczy powiem tak o, ja pewnie bym założył tego orzecha po ilości tych małych ryb, pewnie bym założył tego orzecha.
Ja bym zaryzykował do jutra, przynajmniej do rana, nie?
Ale czy to przyniesie efekt?
Ogólnie zobaczyć, czy coś się wydarzy.
Hmm.
Nie myśl, że nic dla ciebie nie ma. Nie.
Nie myśl, że nikt o ciebie się nie troszczy.
A to kowiak, kowiak z sześcioma browarami, <laughs> proszę bardzo.
Nie. Że nikt o ciebie nie dba. Nie. I nie myśl, że ty jesteś najgorszy. Nie. Wystarczy o, odrobina nadziei, pozytywne myślenie wszystko odmieni. Starczy o, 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 odrobina nadziei, pozytywne myślenie wszystko odmieni.
A jak? Masz to w Polsce? O, dziękuję ci bardzo. Sobie muszę pójść oczywiście osobno.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Ale czasami to są malutkie, jak ktoś potrafi dobrze zrobić, to dobrze.
Nie wsiadasz przy wyspie?
Tak.
Oczywiście wioseł nie mamy, co nie?
Mamy?
Ale silnik macie.
No może ty popłyniemy barkiem, co?
<laughs> Silnik macie, no to. Ale tu już jest blisko, to mały będzie pączek.
<laughs> Jak to było, Marcin wypłynął, zobaczył.
Mówię, ale wciąż nie pełno łuski.
U, golec!
<laughs>
Golec!
No taki no, no już, już tak widać rosną te karpie.
Tak. Ale zestaw do O B, nie? Pojedyncza tonąca. Yy, skorupiaki. Zapięty w miarę okej. Jakieś zdziwienie, że spod wyspy, nie?
Hmm.
A nie z...
Ciężarek stracił, co nie?
Stracił. Czekaj, może się obetra trochę, bo po tych
Nie, to właśnie dobrze!
Ta, <laughs> tak realistycznie.
Taki, taki zapierdol, że no.
Taki zapierdziel to mamy. <laughs> Niesamowity. No, skorupiaki się sprawdzają super.
Teraz będzie tak, żeby nie było, że to niskobudżetowa ta, patrz.
No.
To jest wysokobudżetowa, patrz, widziałeś?
O, dziękuję. <laughs> Dziękuję.
Wojtek dobrą miejscówki, dla mnie idealnie. Ale się mnie podpuszczał i może losowanie? Nie, daj sobie spokój, ja zaczynam od lewej, ty prawa. <laughs> Wszystko było ustalone, a Nurek tam ciągle, no on tak kurde, tak na sucho wszystko, trzeba mu też drinka polać tam. <laughs> Temu co podhacza. Nie no, super. Jak dla mnie bomba. Cieszę się niezmiernie. Rybki fajne, waleczne. Super sprawa. No i co? Wypuszczamy rybkę i trzeba będzie wywozić.
Tak.
Dzięki. Dziękuję bardzo.
Gratulacje.
Dziękuję.
Jak to jest?
Dziękuję.
Nasze wędki leżą, tylko twoje jadą.
Dziękuję.
<laughs> No.
Ja nie wiem, co się stało, ale... Przepraszam bardzo.
Musimy przyjść chyba na szkółkę.
Dziękuję za gościnę.
Na szkół... Nie, musimy przyjść na szkółkę, jak wiązać przypony, co nie?
Dziękuję za super gościnę. No tak, tak.
<laughs> U, uważaj.
A sam pomogłeś mi się przewiązać oba, nie? <laughs>
Nie, no tego nie, tego żeś tam...
A ten to był mój, no. To faktycznie akurat.
Ten twój. Ten akurat był twój, tamten, z tamte ostatnie co były to z tego.
Co nie zmienia, że zapięty mógł być lepiej troszeczkę, bo w końcu się. Ale poprawimy, poprawimy na pewno. O, no dobrze, dziękuję.
Ja myślę, że trzeba drineczka dokończyć.
Tak, no trzeba.
No, no i powiedzieliśmy, zaraz sobie opijemy.
Pięć przekroczyła? No tak może naciągane może jest.
Nieważne, nieważne.
<laughs>
A to odwagi pijecie?
Tak, tak, powyżej pięć. Dlatego wagę, nie? Bo już zaczęło się trochę, bo najpierw mówimy, będą jedna, dwie, to dwa drinki, a dobę trochę będzie, będzie, będzie lipa, nie?
No.
A Wojtek mówi, jak już było siedem, to może wagę rozwijmy, bo to kurczę, nie wiadomo jak będzie. Jak będzie ich dwadzieścia, to już może być za dużo. <laughs> I tak ogólnie. O. Jest super.
No, fajnie.
Czekaj, gdzieś tutaj kapcie zostawiłem, żeby mi nie wypłynęły.
Tell me, mother, did you miss me when I broke free? When I grabbed a bus to anywhere just to be elsewhere. I long to belong. Mm. Hitched a ride into the sunset. Felt like Juliet. On my way to meet my lover.
<laughs> Marcin pomówił po takim dwudniowym wypoczynku, że organizm jest czyściutki, nie?
Mówisz, że
<laughs>
musi jechać.
To belong. And we've got nothing to
Najlepsze jest to, że on tam był, co nie?
No.
Przed chwilą. No podnoś, podnoś.
I'm a kite, you're my string, and you made me see there's nothing to
To jest chyba pierwszy, że jest łapki, wiesz?
Mówisz?
A.
I'm a wave in your sea, and you made me dive into the
Powiem ci, fajny.
No jest fajny, no.
Super.
Tylko na, na tym
No tam patrzałem, dwa razy był ten. Pokazał się dwa razy. Czekaj, czekaj, już ci ten, już ci ten.
Najbardziej macie. Książkowa robota.
przypon yy, konstrukcji własnej.
Tak.
No i robiłem fotkę temu przyponowi nawet. Trzy godziny temu.
Tak.
<laughs>
Gumka wzorcowo u góry, nie? Znowu się naspięła gumka, nie?
Nie, jeszcze jest.
Jeszcze.
A jak nie, to poprawimy.
No, ten z osiem. No.
No ja siedem, siedem i pół kilo
Nie, nie ma siedmiu. Ale były blisko, nie?
No ale ryby
Tak. Się wyliczmy troszeczkę. Dwie tonące skorupiaczki. Killer na tą wodę.
Do zdjęcia się tego, bez gadania. Uśmiechnij się.
Pięknie.
Nothing to lose.
Noś to zdrowo. <laughs>
Jeszcze nie przyhaczył.
And we've got nothing to
O, szef. Jest super, dzięki.
Gratulacje.
Dziękuję bardzo. Zaraz to opijemy, tak jest Adam. <laughs> Dzięki Adam za pomoc.
Widzisz, ja tam patrzę, bo ja tam się... Jest jeszcze z, przed zdjęciem otuliny, co nie?
Mhm.
Albo na tej części, gdzie, gdzie jeszcze jest otulina, bo tak na dobrą sprawę teraz musimy praktycznie to zdjąć i najlepiej zwyczajnego, nie?
No i mamy koniec zasiadki pomocy dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Kilka dni minęło przepięknie. Tutaj wielkie podziękowania dla Marcina za, za wygraną aukcję i za wielką pomoc.
No za co dziękować.
My od siebie zrobiliśmy wszystko, co potrafiliśmy, tak, żeby było jak najfajniej.
Potrafiliśmy. Czas pyknął, kurde, nawet nie wiadomo kiedy.
Tak, ja ze swojej strony chciałem powiedzieć, że dziękuję chłopakom za super atmosferę, za to, że mogłem się tutaj czegoś nauczyć, coś wynieść z tej zasiadki. Zasiadka moim zdaniem na, na bardzo długo utkwi w mojej pamięci. To było jakieś tam spełnienie mojego marzenia i tak naprawdę no, dziękuję za gościnę. Powiem tak, no warto było, warto było pomóc, żeby tu się spotkać i tak naprawdę no, jestem przeszczęśliwy, nie? Spełniło się jedno z moich marzeń. No.
Parę rybek fajnych na macie, holi z pontonu. Rybki fajne, waleczne. No jestem szczęśliwym, co mogę więcej powiedzieć. Nie?
Te, tego się obawialiśmy, że takie upały, ta pora, w której jesteśmy, że mogą te ryby nie dopisać.
No.
Fajnie, że ta ilość brań w ogóle była taka, no.
Nie no, to była taka anegdotka, że, że Wojtek mówi, no będzie ciężko, nie? Bo takie upały, nie? Mówię, no chociaż żeby jakaś tam czwórka, nie? A Wojtek mówi, no nie, spoko, no takie czwórki, piątki to tam spokojnie nie będą wyjeżdżać. <laughs> Wywieziona wędka o dwudziestej, nie wiem, dwadzieścia minut branie zaraz. <laughs> Nie no, perfekcyjnie miejscówka zanęcona. Większość ryb właśnie na serię skorupiaki.
No.
Kulki tonące, pojedyncze, podwójne.
No chyba tak nie będziemy tu o, o strategii opowiadać za bardzo, bo to chyba film jest pod innym kątem niż, niż ten.
Tak, tak.
No ale po, można powiedzieć, że złowiliśmy chyba jedenaście ryb.
Tak.
Najwięcej złowił Marcin.
Z czego się bardzo cieszymy właśnie.
<laughs>
No, także. I największą też tutaj w sumie nawet.
Tak, Wojtek miał podpisaną umowę z Nurkiem, który tam podczepiał, mówi to częstotliwością co, co dwie godziny branie, żeby nie było nudy. <laughs> Ja to tak żartem generalnie, no. Miejscówka wytopowana perfekcyjnie, zanęcona.
Bardzo fajnie. No.
No w sumie takie trzy i pół miejscówki, tak nie?
Tak, tak, tak.
Trzy miejscówki były takie przygotowane, nęcone, czwartą znaleźliśmy wczoraj, gdzie też wyjechała stamtąd ryba i jest fajnie.
Tak.
No zabrakło takiej no nastki nam na macie. Chcielibyśmy taką, no żeby na tej zasiadce padła u Marcina jakaś taka tam dwunastka, piętnastka, może osiemnastka, ale no, ale tak, liczyliśmy mocno tak na Magdalenę i na Kasię mocno liczyliśmy, bo są dwie największe ryby tutaj.
No, albo, albo Magdalena gdzieś by się tam za, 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 zakręciła.
No ale no, nie można mieć wszystkiego, jak to Adam mówi. <laughs>
Tak. Będę namawiał chłopaków, żeby za rok też zrobili taką aukcję, to wtedy też może będzie w stanie tam sobie wygrać tą aukcję, to przyjedzie i wtedy może się uda złapać coś większego jeszcze, nie?
Mhm.
No bo inicjatywa super i to szacunek dla nich za to, że taką fajną inicjatywę zrobili. Mogliśmy dzięki temu komuś pomóc, ktoś mógł spełnić swoje marzenie i wszyscy, jak to się mówi, są zadowoleni, nie?
Wszyscy zadowoleni.
Zadowoleni, tak.
Ja powiem szczerze, że jestem bardzo zadowolony z zasiadki. Raz, że poznałem nowego kolegę, który, z którym pewnie jeszcze nie raz wybiorę się pewnie na ryby. Także jest.
I, i to już będą bez aukcji wyjazdy.
Tak. <laughs>
<laughs> No naprawdę, no kilka zdań o Marcinie to mega gość.
Jest super, super. O.
Na początku się troszeczkę obawialiśmy, bo nie wiedzieliśmy, kto przyjedzie.
Człowiek miał... Tak, no to w ogóle też taka pierwsza, znaczy nasze pierwsze takie, no człowiek nie wiedział, kto przyjedzie, jak czego się spodziewać, czy my spełnimy jego oczekiwania.
I...
To wiecie, to jest takie coś, co no ja pierwszy raz nie, nigdy się nie czułem jakimś tam kimś, kto tam jest w jakiś sposób e, jakimś w cudzysłowie celebrytą, e, bo tutaj celebryta to jest tylko jeden, tak?
Dobra, dobra.
<laughs> W klubie.
<laughs>
No, także były jakieś tam obawy, ale fajnie, wszystko się udało, cieszę, ja się cieszę z, z tej zasiadki. Mam nadzieję, że, że wszyscy tutaj też, te, też miło spędzili czas i
No cieszymy się, że, że Marcin właśnie, tak jak mówi, coś wyciągnął z tej zasiadki, czegoś tam go się nauczył od nas, przekazaliśmy troszkę wiedzy, jakieś tam ile umieliśmy, tyle przekazaliśmy, żeby na przyszłość coś tam pewnie...
Tak, tak.
jak ty, powiem ci tak, o, jak ty, Marcin mówi, że coś wyciągnął, ty mówisz coś, ja mówię, kurwa, co on stąd zapierdzielił, nie?
Wynieść.
<laughs> Marcin coś wyciągnął, ja się czegoś nauczyłem. <laughs>
I wszyscy są szczęśliwi, zadowoleni, nie?
Tak, tak.
To jeszcze raz chłopaki,
No,
No,
dziękuję za
spoko,
dzięki.
zasiadkę.
spoko.
Za
Fajnie było.
No ja, ja na pewno ze swojej strony prywatnie cię zaproszę, tylko pewnie już nie w tym roku, bo plan, kalendarz pełny, ale zaproszę cię prywatnie, gdzieś na pewno pojedziemy na rybki, tak już w innych formach, w innych <laughs> postaciach.
spoko. Super, dziękuję bardzo. Będę przeszczęśliwy na pewno.
Chcesz pojechać za granicę, także coś tutaj pomyślę, może za granicę gdzieś.
To tak dla oglądających to filmy powiedzmy tam nie odzwierciedlają tego, jak jest w rzeczywistości, czy coś jest osiemdziesiąt procent lepiej, kurde, <laughs> jak na filmie.
Miło słyszeć.
<laughs> A na filmie jest super, ale tutaj to jest mega, mega klimat.
O, fajnie.
Dobra.
No, to co, widzimy się gdzieś w przyszłym roku, nie?
Tak.
Dokładnie.
Marcin, Marcinem w przyszłym roku, a z wami na kolejnych filmach. <laughs> Na razie, hejka.
Tak.
I don't understand why you're taking off. You had me at low. I don't understand why you're taking off. You had me at low. I don't understand why you're.